Natomiast też pojawi się blok czekoladowy, ale
Uno! Uno łobuzie, co tam robisz?
Niepokoi mnie to słowo blok. To, to jest...
Dlaczego? To jest bardzo tradycyjne ciasto.
Czemu dajesz się bić Waldusiowi?
Bardzo fajne.
A jeszcze świątki tam brakowało, no proszę.
Pamiętasz? Z dzieciństwa.
Tak, tak, ja rozumiem, takie, takie, takie duże krojone, na duże kawałki, tak? Dlatego...
Cicho. Eee, a co wy tu w kwiatku robicie?
No i będą jabłka pod szarlotką.
Cicho, Pumisia. Cicho.
To jest nieco, nieco taka wersja, powiedzmy,
Cicho.
Nie, nie, się nie skacz.
Uno.
Uno.
trochę inaczej.
I trochę taki crumble.
Robaki.
Uno, robaku
Tak, natomiast
Robaki.
mały, przywitaj się ze swoją nową mamą.
Robak.
Przywitaj się, robaku, ładnie.
No dobrze, przypomina mi się film Czekolada Julie Binoche, jak patrzę na panią Ewnę.
Uno.
Będzie cudowny, cudowna kierownica w naszej kuchni.
Co to za robaczek?
Chodź tutaj.
A ciasto czekoladowe z polewą czekoladowa to myśmy mieli od dawniejszych słynne Niesłyszane, ale zobaczcie, jakie w ogóle śmieszne tego ciasta nie nazwać.
Chodź tu. Chodź tu, mały bąbel. Chodź tu, mały bąblaku.
My sami się zastanawialiśmy, czy użyć tego słowa, czy nie.
Bąbel.
Prawda, droga pani Ula?
Pokaż, jakie masz śliczne oczka.
Ale
I brudne uszy.
jesteśmy departamenty super poprawności
Co ty w tych uszach tam trzymasz? Ojej, łobuz.
Ciasto czekoladowe
Ojej, jaki bludas, ale bludas.
jakby to kakao, no to jest jakby jeden z głównych składników, tak?
Mhm, mhm.
Jest masło, jest kakao, jest woda albo mleko, natomiast brownie
No wstyd, wstyd, Uno. O, ucho ci się zawinęło. Aha.
więc jakby ten główny składnik jest zupełnie, zupełnie inny.
Ty dzióbek mały, dawaj ten ogon.
Dodajemy troszeczkę proszku do pieczenia, więc ono fajnie wyrasta.
<laughs> Chodź to, Uno.
Ciasto takie mm, dosyć cienkie, ale bardzo, no można powiedzieć, że lekko zakolcowate, nie
Łobuzie. Łobuzie mały. To jest łobuz. Uno.
Jest gniazdko takie zbite i ono właśnie
Gdzie on jest? Tu jest.
Zbite ciasto, ciasto murzynek, blok, Boże.
Pięknie dziękujemy.
Uno, łobuzie mały.
Dużo słodyczek, dużo
Dawaj te ucho.
Tak, pani Ula cały czas z nami, absolutnie. Robimy sobie przerwę, w kulisach pojawiają się kolejni interesujący goście.
Teraz tam.
Jeden nawet bardzo opalony i jakby na rowerze jechał, czy na bulwarze.
Świetny jest tunel, ale nie do nagrywania. Chodź to.
Jak zawsze po prostu Irek Bieleninik.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu szybko.
Poradzić.
Dzióbek mały. Ale będziesz figlował. Ale będziesz figlował z tą małą sali naszą, no. Chodź tu. Chodź tu. O, babcia. Babcia Melka. Chodź tu, ty bąbelku mały, chodź. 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 Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Przytulania czas teraz jest. <laughs> O, nic go nie widać. Chowa się. Dobra.
Uno.
Uno, gdzie ty jesteś?
Uno. A tutaj kto to siedzi za lobak taki, kto? Co to za lobak? Kto ty jesteś?
O Jezu, jaka mina!
Co się stało?
Zabawę mu skończyłaś.
Co? O Boże, Ojej.
To się bawi chciałem. O, właśnie.
Co się... Ojej, naprawdę. Przepraszam. Przepla... Ojej, tak. Popsuli ci wszystko, tak? No popsuli.
Nosek kochany.
Malutki taki jesteś, tak? Zły. No już, już się puszczam, już się puszczam, biegnij, biegnij, niuniu.
Obrażony, obrażony, tak, <laughs> obrażony.
Nie podoba się to.
W takim razie posłucham pani i kupię Akustone. Akustone. Słuszny wybór.
I do rury.
Najlepsza zabawa, tunel, uwielbia tunele.
Nie będziesz go nagrywał.